W klasie licealnej właśnie skończyła się lekcja historii. Bartek jest bardzo zadowolony. Zaliczył odpowiedź u wymagającego historyka. Teraz chce kupić więcej narkotyku. Chce odzyskać swój telefon, ale nie ma pojęcia, że starszy brat dilera zabrał smartfon.
Jak to nie masz?
No, zgubiłem.
Co ty w ogóle gadasz? Wiesz, ile to kosztuje?
No mówię ci, zgubiłem po prostu i tyle.
Co ty odpierdzielasz? Jestem dobrym klientem, nie? I chcę kupować od ciebie towar.
Mam jeszcze trochę amfy, mogę dać ci to, co mam.
Dawaj, co masz.
Chodź. Za dużo sypiesz.
Nie pouczaj mnie, tylko oddaj telefon.
Bartek jest tak podekscytowany, że zażywa całą amfetaminę od Witka. Nie zdaje sobie sprawy, jak łatwo jest przedawkować narkotyk i że może potem umrzeć.
Ale mi serce wali.
Dobra, mnie tu nie było.
Ej, stary, co ci się dzieje?
Ale mi serce wali. Nie mogę oddychać.
Czekaj, już dzwonię po pogotowie.
Bartek leży w łazience, jest nieprzytomny, szybko! Wezwałeś karetkę? Tak, już jedzie.
Nauczyciele zaalarmowani przez ucznia muszą natychmiast sprawdzić, co dzieje się z Bartkiem. Jeśli nastolatek przedawkował narkotyk, muszą działać szybko.
Bartek, wyjdź!
Sobie pulsu nie wyczuwam.
Oddech?
Weź mu nogi wyprostuj dobrze.
Reanimujemy. Co z tą karetką?
Bartek! Bartek! Nie jest dobrze.
Gimnazjalistka Agata Walczyk wróciła do domu. Wie, że jej rodziców nie ma teraz w mieszkaniu. Dziewczyna jest już pewna, że chce uciec z domu razem z chłopakiem, którego bardzo kocha. Napisała do rodziców list pożegnalny. Planuje ukraść pieniądze, które rodzice odłożyli na pilny remont. Nie chce, żeby ktokolwiek narzucał jej, co ma robić.
Tak, mama? Tak, jestem w szkole. Tak, będę jeszcze czekała. No pa.
Rodzice chcą kontrolować nastolatkę, dlatego często do niej dzwonią. Jednak dziewczyna bez wahania ich okłamuje.
Skorupka Paulina.
Tymczasem wychowawca Agaty sprawdza obecność.
Urbań Wiesław.
Niestety dziewczyny nie ma już w szkole.
Walczyk Agata. No, przecież była rano.
No tak, była, ale nie wiem, gdzie ona teraz jest.
Dobra, to w takim razie poproszę, żebyście napisali kilka zdań na temat swojej ulubionej książki, ale en français.
Dzień dobry, tu Patryk Nieskowski, wychowawca Agaty. Dzwonię do pani, żeby poinformować, że znowu Agata zniknęła ze szkoły.
Szesnastoletnia Agata jest już przygotowana do ucieczki. Teraz czeka w umówionym miejscu na ukochanego Tomka. Dziewczyna przemyślała dokładnie plan. Jest pewna, że wszystko się uda.
Słuchaj, mam plan. Pojedziemy na Hel. Mam tam kupę Face'a i stary ekipa, więc możemy przenocować jej kilka dni.
Agata, poczekajmy trochę. Starzy ochłoną, poprawisz oceny w szkole i wszystko będzie dobrze.
Nie będzie dobrze. Nic nie rozumiesz. On jest nienormalny.
Ja nie chcę uciekać.
Co?
Nie chcę uciekać.
Ojciec mnie bije.
Co?
No bije mnie.
Jak to? Dlaczego wcześniej nie powiedziałaś?
No a co miałam zrobić?
Żartujesz, a co na to twoja matka?
Boi się go tak samo jak ja.
Zdesperowana Agata okłamała chłopaka, że ojciec ją bije. Ma nadzieję, że to ostatecznie przekona go do wspólnej ucieczki.
Mariusz? Agata uciekła z domu. Nie wiem dokąd. Zabrała szczoteczkę do zębów, jakieś ciuchy. Pieniędzy też nie ma. No, czekaj, dzwonię. Halo, policja? Chciałam zgłosić, córka uciekła mi z domu. Ma szesnaście lat, Agata Walczyk. List zostawiła, napisała, że już nigdy nie wróci. Dobrze, czekam.
Zabierz ten telefon, przestań to kręcić. Przejście zróbcie.
Dobrze, wracamy na lekcję. Wracamy na lekcję, proszę.
Przejście, uwaga!
Tymczasem ratownicy medyczni zabierają siedemnastoletniego Bartka Jaźwińskiego do szpitala. Chłopak przedawkował narkotyki. Jest nieprzytomny. Wśród gapiów jest koleżanka Bartka, Diana. Dziewczyna jest przerażona i postanawia powiedzieć nauczycielowi fizyki Andrzejowi Lesickiemu, że chłopak kupił narkotyki od szkolnego dilera.
Powiedziałem do was, wyłącz ten telefon i na lekcję, proszę. Wracamy.
Co ty mu sprzedałeś?
Co?
Myślisz, że nie wiem?
Weź się puknij w głowę, dziewczynko.
Coś brał! Co ty mu sprzedałeś?
Nic.
Jeżeli myślisz, że to wszystko ujdzie ci na sucho, to się grubo mylisz.
Nic mi nie udowodni.
Powiem o wszystkim.
Słuchaj, ja też się martwię o Bartka. Chodź, wracaj na lekcję.
Możemy porozmawiać?
Słucham.
Bartek zażył narkotyki. Nie mam pojęcia jakie.
Czy teraz zażył? Widziałaś, co brał?
Witek, Witek Strzępski mu coś sprzedał.
Znaczy, chcesz powiedzieć, że Witek sprzedaje narkotyki, tak?
Tak.
Dobrze, dzięki, że mi powiedziałaś. I wracaj na lekcję.
Nauczyciel fizyki musi jak najszybciej przekazać dyrekcji, czego dowiedział się od uczennicy.
Zabrali go na pewno na O J O M i będziesz musiała tak za godzinę po prostu zadzwonić, wiesz?
Przepraszam, pani dyrektor. Przepraszam, ważna sprawa.
Dobrze, dobrze, to Yy, dobrze, bardzo proszę. Mhm.
Mam informację, że Witek Strzępski z liceum pierwsza B sprzedaje narkotyki, a Bartek Jaźwiński podobno coś od niego kupił.
Mam nadzieję, że Bartek z tego wyjdzie. Dzwoniłam już do jego rodziców. Dobrze, to poprosiłby mi pan tu Witka Strzępskiego i, i jego wychowawcę, dobrze?
Oczywiście.
Jestem zła na siebie, bo chciałam go wziąć na kolejną rozmowę po tym filmie. Więcej mu uświadomić, przemówić do rozsądku. Nie zdążyłam. Mam nadzieję, że chłopak wyjdzie z tego cało i zdrowo. A co do narkotyków w szkole, to jest ciągła walka. Temat bez przerwy powraca.
Nauczyciel fizyki prowadzi do gabinetu dyrektora chłopaka podejrzanego o handel narkotykami. Witek jest spokojny. Uważa, że nauczyciele niczego mu nie udowodnią. Nie zamierza się przyznać, że to on sprzedał Bartkowi amfetaminę, po której uczeń omal nie umarł.
O, jesteś. Dobrze. Pokaż, co masz w kieszeniach.
No ale...
Bardzo proszę, pokaż. I w plecaku. Jeszcze druga kieszeń.
A w plecaku przecież nic i tak nie mam. No.
Proszę cię.
Witek, pani dyrektor dobrze ci radzi.
Ale przecież znam procedury i wiem, że nie może mnie pani przeszukać.
Dobrze, poczekamy. Zadzwoniłam już po twoją matkę, po policję, przyjadą i wtedy dokładnie cię przeszukają.
Ale przecież nic nie zrobiłem.
Nic? Sprzedajesz kolegom narkotyki.
Nieprawda.
Słuchaj, synu, ja nie jestem policjantką. Ja nie będę prowadziła śledztwa. Oni to zrobią i wierzę, że zrobią to bardzo sumiennie. Ale jeśli okaże się, że handlujesz, to naprawdę nie chciałabym być w twojej skórze.
Ale, ale to nie moja wina, to, to brat mi kazał. To brat kazał sprzedawać mi te narkotyki.
Pani dyrektor, dzwonili ze szpitala, chłopak odzyskał przytomność.
Dzięki Bogu. Witek ma szesnaście lat, skończy się na sądzie rodzinnym i pewnie nadzorze kuratora. Nie chcę go usuwać ze szkoły, wolę dać mu szansę, mam nadzieję, że z niej skorzysta. Co do jego brata, to jest dorosły człowiek i zajmie się nim policja.
Ale się porobiło. Mówiłem Bartkowi, żeby tyle nie ćpał, ale... Ale on swoje. Na szczęście ja od tego świństwa będę trzymał się już z daleka.
Tomek, poczekaj, proszę cię! Proszę cię, poczekaj!
Szesnastoletni Tomek nie może pogodzić się z tym, że jego ukochana jest bita przez ojca. Zamierza natychmiast rozwiązać tę sprawę z rodzicami dziewczyny. Jest bardzo wzburzony, chce stanąć w jej obronie.
Nie pozwolę bić Agaty!
Co ty, smarkaczu, wyprawiasz?
Nie ma pan prawa!
Co ty sobie wyobrażasz, gówniarzu?
Nie zrobię panu, ja wezmę policję!
Mamo! Przestańcie! To przez was to wszystko!
Uspokójcie się!
Nie pozwalacie mi spotkać się z Tomkiem! Tomek, ja cię okłamałam, on mnie nie bije. Ale ja nie miałam innego wyjścia. Proszę, poczekajcie, wszystko wytłumaczę.
Agata, ja nie wiem, co powiedzieć, ręce opadają.
Że ja cię biję? Może ja cię rzeczywiście powinien solidnie zlać.
Nie możecie zabraniać mi spotkać się z Tomkiem.
I mamy ci pozwolić olewać szkołę, tak? Tak to widzisz? Zostaw szkołę i zamieszkaj z tym chłopakiem.
Agata, przecież jesteś mądrą dziewczyną, przecież rozumiesz, że musisz chodzić do szkoły, to jest naprawdę ważne.
Ja wiem, mamo, ale ty nie widzisz tego, że wy mi robicie na złość.
Na złość to takie trudne zrozumieć, że masz się uczyć? Inaczej w życiu nie będziesz miała nic? Nawet ten twój Tomek myśli o informatyce.
Uspokójmy się, poczekaj.
Agata, musimy zrobić tak, żeby było dobrze. My nie, my nie będziemy z tatą zabraniać ci się spotykać z Tomkiem, ale to nie może być tak jak do tej pory. Musisz się zacząć uczyć, chodzić do szkoły. Rozumiesz? Inaczej będziemy się, Agata, cały czas tak kłócić. I jeszcze jedno. Przestaniesz kłamać, okej?
Mogę iść do Tomka?
Idź.
Jestem w szoku. Nie wiem, co moje dziecko może jeszcze wymyśleć. A ten chłopak chyba dla niej jest naprawdę ważny.
Skoro jej naprawdę na tym chłopaku zależy, to niech nam to pokaże. Niech się przyłoży i zadba o szkołę. Chcą się spotykać, niby to taka wielka miłość, niech się już spotykają. Ale ja będę trzymał rękę na pulsie.
Rodzice Agaty zrozumieli, że zakazami niewiele zyskają. Muszą zaufać córce. Jeśli poprawi ocenę i przestanie wagarować, pozwolą jej spotykać się z ukochanym. Teraz Agatę czeka jeszcze trudna rozmowa z Tomkiem. Okłamała go i boi się, że chłopak jej tego nie wybaczy.
Boję się, że po tym wszystkim już mnie nie kochasz.
Zrobiłaś ze mnie durnia.
Wiem, nawet nie wiesz, jak mi z tym głupio.
Domyślam się.
Przepraszam cię bardzo. Wybaczysz mi.
Oczywiście, że tak, przecież cię kocham.
Ja ciebie też, to bardzo. No nieźle nabroiłam. Mam takie wspaniałe osoby obok siebie. Moi rodzice wcale nie są tacy beznadziejni. A Tomek? Tomek to naprawdę wyjątkowy chłopak. Bardzo się cieszę, że mnie wybaczył. Naprawdę go kocham.
Po kilku dniach pobytu w szpitalu Bartek wrócił do szkoły. Wie, że miał dużo szczęścia, bo mógł nawet umrzeć. Postanowił nigdy więcej nie sięgać po narkotyki. Dyrektor ukarał ucznia naganą za zażywanie amfetaminy.
Dobrze już, wszystko w porządku.
Tak? Słuchaj, jak chcesz, to możesz poprawić tę ocenę z fizyki jakoś. Powtórzę ten materiał, przepytam cię.
Ja w zasadzie dzisiaj już umiem.
Dzisiaj, tak?
Tak.
A my mamy dzisiaj lekcję?
Tak, teraz mamy.
No dobra, to ja cię na, na lekcji przepytam przy klasie, dobra?
Dziękuję bardzo.